Witamy wszystkich fanów piłki nożnej. Dzisiaj poznamy zdobywców Pucharu Hiszpanii. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Zapraszamy na to spotkanie. Real Madryt zmierzy się z Barceloną.
Doczekaliśmy się, proszę Państwa. Na ten mecz czekała cała Hiszpania, a wraz z nią spory kawał futbolowej Europy. Finał Krajowego Pucharu zawsze ma w sobie coś wyjątkowego, a Puchar Króla to przecież jedne z najbardziej prestiżowych rozgrywek tego typu. Miejmy nadzieję, waga tego spotkania nie przytłoczy zawodników i zobaczymy tu grę pełną hiszpańskiej pasji.
Jedno z pytań, jakie nasuwały się w oczekiwaniu na ten mecz, co nam dzisiaj pokaże Karim Benzema?
A czego można się spodziewać po najlepszym strzelcu klubu? Bramek. Jeśli nie strzeli dzisiaj co najmniej jednej, będę zdziwiony.
Realizator pokazuje nam teraz wyjściową jedenastkę Realu Madryt na ten mecz. Między słupkami Thibaut Courtois, dalej Nacho Fernandez wystąpi razem z Ederem Militao, dalej Vinicius Junior oraz Rodrigo wystąpią w roli bocznych pomocników. Formacja z wyraźną za i ataku osamotniony napastnik. A oto już skład Barcelony na to spotkanie. W bramce Marc-André ter Stegen. Jeśli chodzi o obronę, Eric Garcia wystąpi razem z Gerardem Piqué. Dalej Sergio Busquets oraz Frenkie de Jong zagrają w środku pomocy. Sukces w tym spotkaniu ma przynieść ustawienie z teoretycznie tylko jednym wysuniętym środkowym napastnikiem. Puchar Hiszpanii to jedne z najstarszych tego typu rozgrywek na świecie. Odbywają się niemal nieprzerwanie od stu dwudziestu lat. Na liście zespołów, które najczęściej uczestniczyły w finale, pierwsze trzy drużyny to Barcelona, Athletic Bilbao i Real Madryt. A potem długo, długo nic. Każdy z nich brał udział w meczu o puchar już kilkadziesiąt razy.
To zresztą rozgrywki, w których zdecydowanie dominują zespoły z Primera División. Na palcach jednej ręki można policzyć przypadki, kiedy do finału dotarł jakiś drugoligowiec, a większość z nich miała miejsce jeszcze w latach trzydziestych. To mało w porównaniu.
Memphis Depay! Bramka! jeden do zera! Jest gol dla Katalończyków! Tym samym mamy otwarcie tego finału Pucharu Króla.
O niczym to jeszcze nie rozstrzyga, ale na pewno będzie im się grało zdecydowanie lepiej. Jeszcze raz widzimy, jak doszło do sytuacji, po której padła bramka. Ewidentny błąd, zabrakło koncentracji i trzeźwej oceny sytuacji. Wystarczyło wybić w aut.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Co powiedzieć o El Clasico bez popadania w banał? Toż to najsłynniejsza klubowa rywalizacja na świecie, przyciągająca przed telewizory największą publiczność.
I tak jak nie rozstrzygnięto, czy lepszy Ronaldo, czy Messi, tak pewnie żaden z tych klubów nigdy na dobre nie będzie górą. W wygranych derbach i strzelonych bramkach praktycznie utrzymuje się remis.
Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy. Nie daje się teraz zatrzymać. Dośrodkowanie w pole karne. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce. Z piłką Pedri. Źle Barcelona, tracą piłkę. Real coraz bliżej pola karnego rywali. Teraz musi! Ależ teraz broni. Wydawało się, że jest bez szans.
Wykazał się najwyższym kunsztem. To naprawdę była bardzo trudna do obrony sytuacja. Trener zareagował jak zareagował, ale chyba trudno mu się dziwić, gdy weźmiemy pod uwagę aktualny wynik i zma...
No, ta główka zmierzała do bramki. Powinien być gol.
Powiedz to Tomku bramkarzowi, bo ewidentnie nie zgodził się ze strzelcem i zatrzymuje piłkę przed linią.
Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. Rodrigo. Ładny dribbling. Zawodnik idzie dalej. Mogą wyrównać. Nie ma gola. Poprzeczka. Piłka w grze. Królewscy wywalczyli rzut rożny. Czy to jest ten moment, kiedy wyrównają? Pole karne, głęboko teraz. Dośrodkowanie z narożnika boiska, ale prosto w rękawice bramkarza. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Ależ interwencja w polu karnym. Do podania dochodzi Benzema. Jak on to zrobił? Wybił nad poprzeczkę piłkę zmierzającą do siatki. Real rozpocznie grę od narożnika boiska.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Mogą ruszyć z kontratakiem. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Broni teraz strzał, ale tutaj ciągle będzie groźnie. Popatrzmy, bo może być teraz groźnie. Ale strzał zablokowany. Obrona, ale piłka w grze. Akcja jeszcze się toczy. Niemożliwe, nie ma bramki.
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
I piłka po rzucie rożnym prosto do bramkarza. Alaba. Benzema. Ależ teraz otwiera się szansa na kontratak. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Casemiro. No i po ataku zagrożenie minęło. Uderza na bramkę. Bez problemu utrzymał teraz piłkę w rękach.
Nie była to najtrudniejsza interwencja w jego karierze, ale i tak brawa za koncentrację.
Barcelona oddaje piłkę rywalom. Modric. Rodrigo. Ma trochę przestrzeni, może próbować wrzutki. Dobrze teraz w obronie, mogło coś z tego być. Puchar Hiszpanii to jedne z najstarszych tego typu rozgrywek na świecie.
Ależ akcja, popatrzmy.
Gol! Piłka w siatce! Ależ sprytnie to zrobił! Naprawdę udał, że obraca się z piłką, a tylko trącił ją lekko piętą. Proszę, mamy bramkę!
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Śmieje się teraz i nic dziwnego, trzeba trochę bezczelności, żeby wpakować piłkę do bramki piętką, ale kiedy to wychodzi, bramka palce lizać.
Na razie dwa zero. Wciąż prowadzi piłkę.
Rywal dominuje dziś nad Barceloną, jeśli chodzi o utrzymanie się przy piłce. Ale wszyscy znamy stare porzekanie. Przerwijmy, bo jest groźna akcja.
I bez problemów teraz bramkarz łapie piłkę.
Carvajal. Pierwsza odsłona finału Pucharu Hiszpanii właśnie dobiegła końca. Przed meczem spodziewaliśmy się... Sędzia gwizdkiem oznajmia początek drugiej połowy finału Pucharu Króla. Kto wzniesie to trofeum? Przekonamy się niebawem. Busquets. Memphis Depay uwolnił się spod krycia. Okazja! Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka. Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Znakomita okazja do strzelenia gola z takiej odległości, trudno się pomylić.
A więc mamy trzy do zera.
Gol del con el nueve, Memphis Depay.
Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Nieudana interwencja i wciąż atakuje. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Toni Kroos. I Vinicius. Tracą piłkę. Oj, szkoda tej akcji, ale jednak nic z niej nie będzie.
Prawdę mówiąc, myślałem, że gra będzie kontynuowana.
Cambio en el Madrid. Esto se sale de la cancha.
Zmiana w zespole Realu.
Con el veintiuno, Rodrigo. Entrará en su lugar con el siete, Hazard.
Wypuścił go, będzie groźnie. Bardzo niebezpieczne teraz dogranie. Jest kolejna bramka! Powiększają przewagę do czterech goli.
Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Gol del Barça.
Niesamowite lanie spuszczają tutaj bezradnym rywalom.
Con el nueve, Memphis Depay.
Ciekawe, czy to już jest koniec strzelania w tym meczu. Tak to powinno wyglądać w odbiorze. Toni Kroos. Casemiro. Benzema. Mija teraz bez kłopotu. Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Obecny wynik cztery jeden.
Gol del Real Madrid. Con el nueve, Karim Benzema.
Nieudane podanie Toniego Kroosa. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Prostopadłe podanie, szansa! Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki. Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasieków obronnych. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Na tablicy wyników pięć do jednego. I teraz Depay, jak się spisze? Niemożliwe, nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Luka Modric. Militao teraz. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Dobrze, skutecznie, czysto i jeszcze ma piłkę. Kroos. Karim Benzema. Casemiro.
Toni Kroos. Benzema. Piłka trafia za linię końcową po rykoszecie. Mamy więc rzut rożny. Teraz z rogu na jedenasty metr. Broni teraz, ale nadal może być tu groźnie. Aut bramkowy, a pachniało tu przez chwilę golem. Ma teraz szansę. Ależ to było daleko od bramki. Fatalne pudło.
Można to było lepiej wykonać, szkoda tej okazji.
Źle Barcelona, tracą piłkę. Hazard nie rozstaje się z piłką. To może być bardzo groźne. Ter Stegen! A tak nie można się zachowywać w szesnastce. Sędzia gwizdże rzut karny. Żółta kartka, a do tego kara drużynowa. Karny. Ruszył już Benzema. Nie ma gola, poprzeczka, piłka w grze. Zabiera rywalowi piłkę. Czy będzie okazja? Piąstkuje piłkę Ter Stegen. Elektroniczna tablica nie kłamie. Wchodzimy w ostatnie pięć minut meczu, którego losy, Bogiem a prawdą, są już przesądzone. Dobrze go tam wypuścił. Przy piłce Eden Hazard. I mamy gola, proszę Państwa. Udało im się odrobić jedną bramkę, ale chyba już za późno, żeby coś tu ugrać.
Na powtórce dokładnie zobaczymy, jak dobrze wymierzone było to prostopadłe podanie. A z takiego bliska to nawet my byśmy chyba trafili, Tomku. Pewne wykończenie i zero szans na obronę.
Iście hokejowy wynik, pięć do dwóch.
Con el siete, Hazard.
Depay. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Było groźnie. Strzał w bramkę, ale solidna obrona. Naprawdę dobra parada.
Interwencja efektowna i skuteczna, jak setki razy na boiskach treningowych. Chleb powszedni bramkarskiego fachu.
Benzema. Modric. I tak! Sędzia gwiżdże po raz ostatni. Proszę tylko spojrzeć na tę radość.
Biegali, walczyli, aż wywalczyli. Niektórzy zbyt zmęczeni, by skakać z kolegami, czują w nogach te wszystkie mecze. Spójrzmy teraz na te uśmiechy, posłuchajmy, jak wiwatują kibice.
Całkowicie zasłużona radość. Cieszą się razem z rezerwowymi, ze sztabem trenerskim. Ten moment zapamiętają na długo. Podium już ustawione. Ustawieni też piłkarze w kolejce do wejścia. Widzicie Państwo, przestępują z nogi na nogę, pozdrawiają kibiców. Nie mogą się doczekać chwili, o której marzą wszyscy uczestnicy każdych rozgrywek.
Już stają w półkolu wokół pucharu, już kapitan szykuje się do wzniesienia trofeum w tym triumfalnym geście, który wszyscy kibice tak dobrze znają. Jeszcze chwila i tak, tak, eksplozja radości na stadionie.
Konfetti, błyskają flesze, kamerzyści starają się znaleźć jak najlepsze ujęcie. A oni skaczą, cieszą się, śpiewają. I to samo dzieje się na trybunach. Spójrzmy! Ależ to jest widok, Jacku. Biegną teraz z trofeum, by pokazać je swoim fanom.
Tak, no na pewno bez kibiców tego triumfu by nie było. To dla nich grali, to oni ich wspierali także w najtrudniejszych momentach i teraz chcą im w ten sposób podziękować. To piękny gest i naprawdę piękne chwile, ta wspólna radość. Proszę tylko spojrzeć.
I teraz, w lekkim bałaganie, przyznajmy, triumfatorzy powoli ustawiają się do zdjęcia.
Nie idzie im to najlepiej, bo pewnie woleliby poświętować, ale cóż począć, panowie, kawał dobrej roboty.